Ej, odsuniecie się, bo chcę się przebrać.
Ale nie wiem, cię coś bawi, że się przebrać nie można.
No ale rozumiesz, że to jest mój sklep? Wypuścić moje tygrysy z klatki?
Co
Ale to nawet nie śmieszy, tylko żenuję, że jakiś idiota do mnie podchodzi, coś pieprzy.
To? Tak mówisz? A, to przepraszam bardzo, a chcecie mi pożyczyć to auto może?
A chcesz w japę?
Nie wydaje mi się, że będziemy tak rozmawiać. Do widzenia! Odczep się od niej! Odczep się od niej! Odczep się od niej! A mogę się karnąć tylko kurwa. Jeszcze jego kolega mnie goni. Chyba musimy odpalić szybkiego boosta. Co tam? Bo? Hej, jakby co mi się płaci w tym sklepie? No, że mi dajesz kasę, rozumiesz?
Nie daję ci żadnej kasy.
Jesteś tego pewny? Mam nadzieję, że się nie przebrałem za nikogo z nich. Naprawdę mam taką szczerą nadzieję.
Co ci się stało?
Ja?
No bo się nie wiem.
O kur... Przebrałem się za niego, nie! Dobra, myślę, że to już koniec. Po prostu zniszczymy im ten występ.
Ej, no mordo, nie fikaj to kurwa na tym terenie.
Jesteś pewien tych słów, kurwa?
Tak, jestem pewien.
Yy, Hajek, ja się obecnie bardzo dobrze bawię. Witam serdecznie, ważne info, to jest jakby co biłem się kontra dziesięciu typa, napadli mnie, oczywiście ja wygrałem, więc to jest taka rana wojenna. I jest teraz pierwsza, montuję to dla was, mega mocny materiał, więc naprawdę zostawcie lajka i komentarz pod koniec odcinka, jak wam się spodoba. Jeśli ktoś z was zastanawia się, czego używałem na filmie, to jest to Red Engine, którego możecie kupić w moim sklepie NextGenMarket, link w opisie. Również w ofercie, jak dostaniecie bana lub obecnie teraz macie bana, możecie u mnie kupić Spoofer, czyli program, którym bardzo łatwo się odbanujecie z FiveM'a, a wraz z Red Engine'em możecie kupić tanio platformy streamingowe i między innymi na przykład konta Discord. Ale możecie też pisać propozycje, to pododajemy pewnie różne nowe rzeczy. No i co, bez przedłużania, miłego oglądania. Ja pierdolę, kobieta.
No jestem.
Musi być dręczona codziennie.
Dopiero tutaj przyszłam, przyjechałam, więc jeszcze, jeszcze nikt nie był dla mnie niemiły. Jak przyjechałam na urząd miasta, to dostałam w pysk.
Naprawdę? W pysk? Ja pierdolę.
No, ale to jak... Halo.
Ej, pomogę ci. Odczep się od niej. Odczep się od niej. Odczep się od niej.
Ole mówię, je...
Już, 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 jest pani bezpieczna. O, policja. <laughs> Policja. Policja. Wiecie, co się dzieje, jak Graham widzi policję. Kurwa mać!
O kurwa mać! Co to kurwa było?
Jebać ci matkę z śmieciu.
Mm. To było pojebane.
Jebać ci kondomie!
Kubuś, Kubuś, ty kurwo, przede mną nie ma ucieczki.
Co jest?
Ucieczki!
Johnny, co jest?
Nie tylko kurwa Johnny, prowadzę cały cyrk.
Kurwa, cyrk prowadzi! Kurwa, cyrk prowadzi, gonią mnie cyrkowcy!
Ale ładne auto.
No ja patrzę.
A mogę się karnąć tylko kurwa. Tylko się chciałem karnąć, ja pierdolę. Było powiedzieć, że nie mogę się karnąć. Jeszcze jego kolega mnie goni. Chyba musimy odpalić szybkiego boosta. Co tam? Co tam, stary? Bo? Ziu. Ej, odsuniecie się, bo chcę się przebrać.
No to idź do innego sklepu.
Nie, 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 odsuńcie się.
Ale nie wiem, cię coś bawi, że się przebrać nie można.
Mhm. Wypuścić moje tygrysy z klatki? Śmieszy cię to?
Co mnie śmieszy?
Ale to nawet nie śmieszy, tylko żenuję, że jakiś idiota do mnie podchodzi, coś pieprzy.
To?
Gówno, i do laryngologa, jak ty słyszysz.
Tak mówisz? Puma! Patrz, co się stało z swoimi kolegami. Chcesz jeszcze coś powiedzieć? No, dobra, to się przebiorę może po prostu.
Ja lubię pumy, ja nie, ja nie hejtuję, nie wiem, o co im chodzi.
Dla ciebie mam specjał dnia. Twojego sobowtóra, który cię właśnie nakopie, stary. Było dobrze, stary, do zobaczenia. Stary, co jest? Co ty ode mnie chcesz? Stary, czemu ty we mnie wjeżdżasz? Halo, przepraszam bardzo, a chcecie mi pożyczyć to auto może?
A chcesz w japę?
Tak?
Tak.
Nie wydaje mi się, że będziemy tak rozmawiać. Do widzenia! Łapy! Kurwa, nic co ja zrobiłem. Hej, sorry, wcześniej zamordowanie mi cię trochę nie wyszło, więc może teraz ci mogę wepchnąć nóż. Co ty na to?
Nie, kurwa, event mam, człowieku. Event mam na
O, ale ładnie wyglądasz w tym stroju, zostaw ten strój. Wiesz, że mnie odpierdala, jak mnie kobiety podniecają.
Dobra, niebieski czy różowy, dorać mi. No kurwa, ty debilu jebany.
Ty, a co ty robisz?
Planowałem wam właśnie podpierdolić auto, a co?
No, to fajnie, gratuluję. Wy zam zamknąłeś auto?
Ta, ono jest zamknięte, a ono było zamknięte, jak z mechanika wyjeżdżać.
To nie mogę ukraść auta?
Nie. Tak, wziął!
Jakiś chłop wam podpierdoli auto.
Ono było za...
Hej, jakby co mi się płaci w tym sklepie?
No tutaj podchodzisz.
Nie, nie, że mi, mi dajesz kasę.
Ja, ja ci mam dać kasę. Nie daję ci żadnej kasy.
Jesteś tego pewny?
No i ty jesteś przygłupi.
Ja jestem przygłupi, czy ty jesteś przygłupi, że się mnie nie posłuchałeś?
No ale no to jesteś góra.
A kto celował do kogo z klamki?
No a weź w ogóle, no a co, celować się można?
Nie przybieraj się.
Dobra, gotowy?
Czy ja właśnie odkryłem jakieś nielegalne walki mechaników? Zabawmy się trochę.
No musisz, musisz, Apus. I teraz kontra. Nie no, tak to nie rób.
Jak wyprowadzić z tego, to upadnie.
Internet. Internet.
Nie. Dwa razy go powaliłem, a on nadal przegrał, Boże! Zakończ swoją rozgrywkę w biciu się. Co wy na to, żeby go trochę otruć narkotykami?
Ej, co jest?
Zmienię sobie fita, bo myślę, że już przypał na siebie narobiłem lekki. Mam nadzieję, że się nie przebrałem za nikogo z nich. Naprawdę mam taką szczerą nadzieję.
Coś się stało. Ja? No właśnie nie wiem.
O kurw, przebrałem się za niego, nie! Dobra, myślę, że to już koniec. Po prostu zniszczymy im ten występ. Obserwujcie tą walkę, widzowie.
Co jest, mordo?
Ty jesteś z Balasów?
Nie.
Jesteś stąd? To już mi stąd.
A co ty robisz?
Znaczy,
Ej, no mordo, nie fikaj tu kurwa na tym terenie.
Tak?
Nie, a to nie możesz tu być. Taki grzeczniej tutaj proszę.
A może grzeczniej to tak głęboko ci nie wepchnę noża pod żebra. Co ty na to?
O, gangsta.
Tak jak mówiłem, jeden leży, kurwa. Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tu!
No, to idziesz na rządowy właśnie, mordo.
Ale to jest czerwona strefa.
To nie jest czerwona strefa, to jest teren gangu jebany debilu.
No a ja tu jestem z tego gangu.
To, no nie jesteś z tego gangu, bo ja jestem, ja jestem O G debilu tego gangu.
I ty wtargnąłeś na moją A ja jestem O G O G, O G raz dwa.
Ty Jesteś kur...
Łe.
No ja pozwolisz, że to zrobię?
Co ty zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś? Da się kurwa tak zrobić tutaj, że się wypierdala z auta?
No oczywiście, oczywiście, że się da.
Ile to jeździ, przepraszam bardzo, czy ty jesteś diabłem?
Ile to ma Ty jesteś diabłem, co nie?
Mega dużo. Nie.
O, y, Graham, mogę zdjęcie?
<laughs> No, spoko.
Fanem. Dobra, ja oglądałem z tego, z Redem Jackiem. O, o, to strzelimy.
Ty, te też te, te też te, te też te.
Nie, może sobie porespię U F O, bo już tak mi się nudzi tutaj. Yy, Hajek, ja się obecnie bardzo dobrze bawię.
Siemano.
Siema.
No, wiesz za co zostałeś wezwany, czy nie za bardzo?
no, Nie do końca, no.
Mm, Ośka Ballasów, nożownik.
Chodź tu!
No, to idziesz na rządowy właśnie, mordo.
A, no. Ale tam gościu latał na godmodzie, normalnie dostał jakieś pięć noży i on dalej żył, więc nie wiem, z kim wy się tam trzymacie.
Masz klipa z tego, czy nie?
No, chyba mam, chyba nagrywałem. Ale na razie to się zapadam pod mapę, bo jest jakiś diabełek na wyspie i nic nie mogę zrobić. O, chyba coś mam, chyba, chyba coś mam, chyba coś mam. Przewinę, bo może akurat jak mu dawałem te kosy. O, mam, mam, mam to, mam to.
A jeżeli chodzi o Hansów, teraz są tacy w porządku, zaufani.
Czyli myślicie, że wła- włapują tych wszystkich cheaterów, jak ktoś gra na odpale?
No to tutaj jedna kosa, druga kosa.
Kurwa. Tak.
No i on dalej żyje, on już po dwóch kosach powinien nie żyć, nie?
No, no, no.
No, no i
Kurwa, no nie mogę, nie mogę.
<laughs> tak wyglądała ta cała sytuacja.
Okej, okej.
Dobra, kurwa. Dobra,
No, to tego typu. Mi, mi, miłego dnia życzę, nie?
Cześć, trzymaj się.
Cześć.